Polecany ze stajni. Obsługa stajni mocno poleca Lidara tutaj do typowania. Już mamy całą szóstkę w maszynie startowej. Sygnał do startu i ruszyły. Juve na ostatnim miejscu, a to z tego względu pewnie, że miał ostatni boks. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Tam zacięta walka o prowadzenie. Juve już tam doszedł do stawki, ale na czele jest Donna Mary. Donna Mary na drugiej pozycji, Danglezja razem ze Smokerem. Donna Mary, Danglezja, Smoker. Przy wewnętrznej bandzie Gisele, od pola Juve. Gisele na ostatnim miejscu, przy kanacie przedostatni Lidar. Przy wewnętrznej bandzie Donna Mary. Dużym kołem przesuwa się Danglezja. Donna Mary, Danglezja, a największym kołem Juve. I za moment na prostej finiszowej pojawią nam się wszystkie wyścigowce. Wyprowadza Donna Mary. Donna Mary finiszuje Smoker, finiszuje także Danglezja, finiszuje Juve i polem z tyłu jeszcze Gisele. Ależ zacięta walka będzie przy wewnętrznej Donna Mary. Donna Mary, Smoker. Donna Mary ze Smokerem walczą o zwycięstwo. dwieście metrów do celownika. Donna Mary i Smoker. Smoker i Donna Mary, te dwa konie. Smoker, Donna Mary, ależ zacięta walka. Smoker i Donna Mary i w celowniku pierwsza Donna Mary, na drugim miejscu Smoker, na trzeciej pozycji Juve i na czwartym miejscu Danglezja.